Spaliłam kolejny garnek.
Już moją czapkę?
Te chipsiki wielozbożowe. Pogoda jest przepiękna, w ogóle czuję, że w domu się roztapiam. Gdzie są twoje buciki?
Tu.
Te? Najpierw autobus, do którego wsiedliśmy, miał wypadek. Zaraz. Proszę bardzo, jak się bawi Mikołaj? Mikołaj, czemu leżysz na podłodze ze swoją kołdrą i jeszcze z psem? Także no, intensywny to był dzień. Cześć, dzień dobry w sobotę. Ja się z Wami witam już po obiedzie, bo poranek był taki <laughs> mocno organizacyjny i w zasadzie nic ciekawego się nie działo. Przed chwilą zjedliśmy obiad i zaraz idziemy gdzieś się przejść, wychillować trochę głowę. Dzisiaj niby ma być 25 stopni i poranek był pochmurny, a teraz faktycznie to słonko wychodzi. I jak otworzyłam balkon, wydaje się, że jest naprawdę całkiem fajnie i przyjemnie. Filip od wczoraj nie ma gorączki, także też na chwilę wyjdzie przewietrzyć się bez jakiegoś latania. Tylko po prostu, wiecie, trochę powietrza. No, niestety dzisiejsze plany nie wypaliły, więc jedyne co nam zostaje to <laughs> przejście się wokół bloku. No, także tak się zapowiada dzisiejszy dzień. Mikołaj, proszę mi odejść od balkonu. Otworzyłam przed chwilą balkon, gdyż spaliłam kolejny garnek. Ja nie wiem ostatnio, co się ze mną dzieje, powiem wam. Nie wiem, nakładałam obiad, byłam pewna, że wyłączyłam, przestawiłam garnki i spuśćmy na to kurtynę milczenia. Dobra, idę ogarniać chłopaków. Mikołaj, zamknij to! Masakra.
Widzieliście już moją czapkę? Moją czapkę już widzieliście? Moją czapkę widzieliście?
Odpiszą ci w komentarzu. Dobra, my byliśmy jeszcze w Lidlu i tutaj na szybko mamy pomidory z Multi. Co mamy? Taki serek sałatkowy, bo jutro będziemy robić sałatkę, wędlinę.
Tutaj jakieś pobrane parówki. Tutaj mamy taki serek do smarowania. Jakieś takie wafelki ryżowe Miki sobie wybrał. Mamy też sałatę, kukurydzę. Tutaj mamy jeszcze oczywiście gryzolki. Przechodziliśmy obok, ale Miki oczywiście <laughs> nie ten musiał wziąć. Wzięłam też taki ser do tych swoich a la tortilli. Dawno nie robiłam. Także tutaj mamy jeszcze jedne pomidorki, te chipsiki wielozbożowe. Ja biorę albo te, albo te z soczewicy. Tutaj jakaś puszka dla psa. Mamy też sok jabłkowy. Mydło do rąk, bo oczywiście chodzę od 3 dni i zapominam kupić, także pieczywko. Mamy też majonez i w ogóle taki wielki był za piątkę, więc trzeba było wziąć. Wzięłam też frytki, oczywiście te z prostych historii, bo były. I co tutaj mam jeszcze? Jajka, masło i to tak naprawdę tyle. Takie naprawdę szybkie zakupy. Także pakuję to teraz do szafek. Mamy już godzinę 18, więc trochę połaziliśmy. Chwila nam zeszło, zahaczyliśmy jeszcze o Lidla i będziemy ogarniać chłopaków do spania, bo Miki to już miał dzisiaj taki humor. O, ja też ziewam, że nam zaczął odlatywać, także mam nadzieję, że szybko pójdzie spać, a my bijemy się z myślami, czy dzisiaj coś nagrywać, czy chillować, także ja jestem team chill dzisiaj, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Cześć, dzień dobry, witam się w poniedziałek. Wczoraj nic nie nagrywałam, no bo zostajemy przy niedzieli bez nagrywania, jeśli się nic nie dzieje, a nic się nie działo. Dzisiaj mamy poniedziałek, ja jestem z chłopakami w domu. Filip już w zasadzie jest ok, ale jeszcze dzisiaj został w domu, bo jeszcze bierze antybiotyk, więc zostaliśmy. Pogoda jest przepiękna, w ogóle czuję, że w domu się roztapiam.
I tak sobie pomyślałam, że może <laughs> zrobimy sobie jakąś dzisiaj atrakcję. I myślałam, aby się przejechać autobusem do mojej babci. Tyle, że ona od rana nie odbiera telefonu, co jest dość dziwne.
Babcia Zosia nie odbiera.
Więc tak czy siak pojedziemy tam i zobaczymy, o co chodzi. Mam też podejrzenie, że może coś naklikała w telefonie. Czekajcie, bo domofon dzwoni. Pogotowie gazowe. <clears throat> Także okej. No, także jedziemy sprawdzić. Najwyżej pocałujemy klamkę, po prostu pochodzimy sobie, przejedziemy się autobusem i tyle. Ale jak do niej dzwonię, to tak jakby ktoś odbierał telefon, tylko że nie ma dźwięku, więc jest duże prawdopodobieństwo, że coś naklikała w telefonie. Także jedziemy, sprawdzimy, czas nam minie. No i co? Jedziemy. Mamy buty.
Tak.
Proszę bardzo. O. Filip jak ładnie ubiera buty, proszę, super.
A ja? A ja?
No a ty? Gdzie są twoje buciki?
Co? Tu.
Te?
Tak.
Dobrze, to zakładamy. Odepnij.
Mamuś, nie będziemy chodzić na dworze, tylko wejdziemy do niej.
Ja no jak babcia będzie, bo nie wiemy, czy babcia jest, bo telefonu nie odebrała. Jak babcia wejdzie, to wejdziemy, tak.
Może będzie w
No może będzie.
A Mimi. Ty. Mama. Wow. Ty. Ty. Tu.
Mhm.
Tu. Tu.
Nie, dalej. Idziemy.
Tu.
Chodź, Mikołaj.
A tutaj?
Dalej.
To jest cztery było.
To dalej, nie ten blok jeszcze.
Nie, tu.
No, to nie tu. Dzień dobry, dzień dobry. Odzywam się już później. I my w ogóle zawędrowaliśmy na ogródek do moich rodziców, bo powiem wam, że tyle przygód, ile nam się dzisiaj wydarzyło, to nie wydarzyło nam się chyba nigdy. Najpierw autobus, do którego wsiedliśmy, miał wypadek. Zaraz po tym jak... Znaczy się, no, wypadek to może trochę dużo powiedziane, ale stłuczkę. I tyle, co wsiedliśmy na przystanku, przejechaliśmy dosłownie, nie wiem, 400 metrów i na skrzyżowaniu jakaś babeczka wymusiła gościowi i po prostu, jak to Filip mówi, było bam. Najgorsze w tym wszystkim jest to, a ogólnie taka przestroga dla wszystkich, bo ja akurat w tym momencie byłam kupić bilet i wiecie, Filipa zostawiłam na siedzeniu, takim z tym poręczą i na początku zostawiłam tam Mikiego, ale gdzieś mi się żarówka zapaliła i finalnie Mikiego wzięłam ze sobą. No i chwała, że tak się stało, bo gdybym go zostawiła, to pewnie by poleciał, bo wiecie, Filip się przytrzymał, bo już trochę siły ma, a Miki pewnie by po prostu siedział i no nie chcę myśleć, pewnie dużo gorzej by się to skończyło. No bo tak to nic nam się nie stało, tak naprawdę to była mała prędkość.
No ale mogło się to skończyć gorzej, a jakoś tak, wiecie, podświadomość mi zadziałała, więc przestroga dla Was, bo wiem, że wiele osób tak robi, że po prostu zostawia dzieci na siedzeniu i później idzie kupić bilet. Później był dalszy ciąg tego, że nie mogliśmy się dodzwonić do mojej babci. Pojechaliśmy tam i wiecie, babcia dalej nie odbierała telefonu. Udało mi się dostać do klatki. Waliłam w drzwi już, miałam z tyłu głowy coś takiego, że wiecie, wchodzę i po prostu mieszkanie będzie otwarte, już miałam jakieś czarne myśli. Na szczęście skończyło się tym, że babcia zapomniała po prostu włączyć dźwięki i ja się do niej dobijałam od 5 godzin, byłam sprawdzić, czy wszystko jest ok, a tak akurat wyszło, że rano była w domu, a później wyszła na zakupy, więc mi się wydawało, że <laughs> wiecie, już mi zaczęła dzisiaj głowa parować. No, także teraz doszliśmy tutaj, jesteśmy chwilę na ogródku, bo nikogo nie ma. Marcin ma nas zaraz zgarnąć, wracając z pracy, więc dobrze. Po prostu obeszliśmy całe miasto. O, czekajcie, bo Marcin dzwoni. Dobra, Marcin już przyjechał, także obeszliśmy całe miasto. Mieliśmy niezły spacer, powiem wam. A mi normalnie już emocji się tyle nazbierało, że po prostu przez ten dzień wydarzyło się więcej jak przez cały miesiąc, także grubo. Proszę bardzo, jak się bawi Mikołaj? Mikołaj, czemu leżysz na podłodze ze swoją kołdrą i jeszcze z psem?
Ja, mama.
Kochasz Franię?
Ta.
Mocno? A jak mocno ją kochasz?
Ta. Mama.
Mocno? <laughs> Naprawdę? <laughs> Jak kochasz pieska?
Ta.
Pokaż, jak mocno kochasz pieska.
Dobra, ja już sobie usiadłam, emocje <laughs> trochę opadły, powiem wam, że <laughs> ja nie wiem, nas to zawsze jakieś takie krzywe akcje spotykają, także no, ciekawy to był dzień. Mam nadzieję, że już jednak do końca <laughs> minie w spokoju. No jedyny plus taki, że Filip jest już w zasadzie zdrowy. O, właśnie idzie. Dzień dobry. Czemu wy mi tutaj przynieśliście kołdrę do pokoju?
Co to? Bo chciałem przyniósł.
No, także wesoło. Jeśli chodzi o redukcję, no to w tym tygodniu, jak mogliście zauważyć, no w zasadzie jest bez zmian, tam 100 gram chyba mniej. 100 gram mniej albo 100 więcej, chyba 100 mniej. Więc no w zasadzie jest jak jest. Nie mam tu nic na swoje wytłumaczenie, po prostu Filip był chory. Ja też miałam po prostu łeb jak sklep przez cały tydzień i nie miałam głowy po prostu jeszcze. Chociaż szczerze mówiąc wydawało mi się, że tak w miarę, Filipku, mówię, że jestem w miarę w deficycie, bo co prawda nie liczyłam tego, tak wiecie, co do jednej kalorii i dwa wieczory miałam takie, że faktycznie sobie trochę zgrzeszyłam, ale wydawało mi się, że jestem w deficycie, także coś tutaj musiało nie do końca pyknąć.
Jadłem tu.
No i też chyba dwa razy wjechało jakieś pieczywo, jakiś makaron, także no to mi ewidentnie nie służy, ale myślałam, że gdzieś tam w tym deficycie się łapie, więc musiałam po prostu coś źle policzyć. I teraz właśnie <laughs> Marcin mi kupił ciastko na pocieszenie po tych dzisiejszych wojażach. No i chciałam sobie usiąść i zrobić kawę, okazało się, że nie ma mleka, a Marcin poszedł spać i <laughs> muszę poczekać, aż wstanie. I to jest chyba najgorsze, bo mam taką ochotę na kawę, bo czuję, że jak jej nie wypiję, to po prostu zaraz tutaj usnę na siedząco, a nie mam mleka do kawy, a nie cierpię kawy bez mleka, no po prostu nie cierpię.
Mamo, zrobisz mi kakao, a owsiane?
Więc muszę poczekać. Co? Nie ma mleka. Nie ma żadnego. Mikołaj, nie grzeb mi w torbie. Dobra, uciekam, bo Miki już jakieś kremy z torebki wyciąga. Hej, hej, witam się już później. My siedzimy w domu. O, tam afera. Ogólnie pogoda też jakoś tak się coś tutaj popsuło. Jakoś tak pochmurno się zrobiło. Ale jako, że my tak naprawdę całe przedpołudnie byliśmy na dworze, tak obecnie siedzimy. Po Mikim też widać, że już jest zmęczony. Mi szczerze mówiąc też dzisiaj <laughs> nogi wchodzą.
Wiadomo gdzie. Z tego względu, <laughs> że no trochę dzisiaj żeśmy pochodzili, także, a jeszcze z dziećmi to się idzie w ogóle 2 razy dłużej. Także ja już przychodzę raczej się pożegnać, bo dzisiaj chyba nic ciekawego działo się już nie będzie. Chociaż dzisiaj to się wydarzyło <laughs> więcej ciekawych rzeczy jak przez ostatni miesiąc. Także no, intensywny to był dzień. Także już się będę z Wami żegnać. Wieczorem mamy jeszcze do nagrania. Mierzymy, jak okiełznam tą moją dwójkę, ale mam nadzieję, że <laughs> na tyle się dzisiaj zmęczyli, że szybko pójdą spać. Nie wiem, zastanawiam się, czy puścić jutro Filipa do przedszkola, czy jeszcze jutro zostanie w domu. Chyba jeszcze jutro zostanie. A po prostu od środy już normalnie wróci. Jutro też mają być jakieś burze u nas, więc zobaczymy, jak to będzie. No, dobra. To dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Pa!